Wszelka ciągłość jest złudzeniem. Wyginięcie olbrzymich prehistorycznych gadów jest tego dobitnym dowodem. W toku ewolucji uzyskały całkowitą przewagę nad innymi grupami zwierząt i wydawało się, że nic nie może się przeciwstawić ich dominacji, ale wszystko zmieniło się dosłownie w jednej chwili. Teraz dowiesz się, co doprowadziło do upadku dinozaurów i jak ta katastrofa mogła wyglądać. Naukowcy znaleźli klucz do zagadki wyginięcia dinozaurów całkiem przypadkowo. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku przeprowadzili oni badania geofizyczne na dnie Zatoki Meksykańskiej i zauważyli podwodny łuk o długości siedemdziesięciu kilometrów w kształcie półpierścienia, a jakiś czas później jego kontynuację na północno-zachodniej części półwyspu Yucatan. Naukowcy więc odkryli okrąg krateru uderzeniowego. Badacze nazwali go Chicxulub. W słowniku Majów to słowo znaczy ogon diabła. Obraz krateru został uzyskany za pomocą metod geofizycznych umożliwiających wizualizację podziemnych struktur. Krater jest przykryty kilometrową warstwą osadów i jest bardzo duży. Gdyby można było objechać krater samochodem, trzeba by jechać dwie i pół godziny z prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Krater Chicxulub ma około stu pięćdziesięciu kilometrów średnicy i szacuje się, że jest głęboki na około dwudziestu kilometrów. Jest to jeden z największych kraterów uderzeniowych na Ziemi. Jednym z dowodów na to, że krater Chicxulub jest związany z wyginięciem dinozaurów, jest warstwa irydu obserwowana w osadach geologicznych. Jeśli spojrzeć pod tę warstwę, można zobaczyć szczątki dinozaurów, a jeśli spojrzeć powyżej, ich szczątki nie są widoczne. Iryd jest rzadkim metalem na Ziemi, ale występuje w obfitości w meteorytach. Uważa się, że sześćdziesiąt sześć milionów lat temu maleńkie cząsteczki tego metalu spadały z nieba przez lata, a nawet dekady i pokryły prawie całą planetę. Naukowcy dowiedzieli się, jak duży musiał być obiekt kosmiczny, który uformował krater i w konsekwencji spowodował to zderzenie. Ustalili oni, że była to asteroida o średnicy dziesięciu kilometrów. Dla porównania Phobos, satelita Marsa, ma średnicę około dwudziestu dwóch kilometrów, a wysokość Mount Everestu wynosi niespełna dziewięć kilometrów. Badania wykazały, że prędkość asteroidy, która utworzyła ten krater, musiała wynosić dwadzieścia kilometrów na sekundę lub siedemset dwadzieścia tysięcy kilometrów na godzinę. Uderzenie było niesamowicie potężne, a oto jak mogła wyglądać katastrofa. Kiedy asteroida uderza w płytki ocean i skałę pod nim, powstaje energia o wartości ponad stu teraton T N T. Jednocześnie, gdy asteroida wyparowuje, to jak detonacja stu tysięcy najpotężniejszych bomb jądrowych, car bomb. Błysk światła rozświetla niebo i nad Zatoką Meksykańską pojawia się niesamowita jasna biała kula. Skała macierzysta zamienia się w gorącą plazmę pod wpływem temperatury dziesiątków tysięcy stopni Celsjusza. Promieniowanie cieplne od wybuchu rozprzestrzenia się z prędkością światła i natychmiast spala wszystko w promieniu około tysiąca pięciuset kilometrów.
Podczas gdy energia uderzenia napiera tak mocno na skorupę ziemską, że traci ona wszelką siłę i odpływa od epicentrum zdarzenia jak ciecz, tworząc przejściową wnękę o głębokości trzydziestu kilometrów i szerokości stu kilometrów. Ocean jest odepchnięty na setki kilometrów, podobnie jak wtedy, gdy dziecko wskakuje do kałuży. Stopiona skorupa wypełnia przejściową wnękę i wznosi się ku górze, tworząc tymczasową górę o wysokości dziesięciu kilometrów. Wyższe warstwy atmosfery lub nawet w przestrzeń kosmiczną wyrzucana jest niewiarygodna ilość materiału, nawet sześćdziesiąt razy większa od pierwotnej masy asteroidy. Siła uderzenia odczuwalna jest wszędzie na Ziemi. Powoduje ona trzęsienie Ziemi o magnitudzie jedenaście, być może najpotężniejsze trzęsienie Ziemi, jakiego jakakolwiek żywa istota była świadkiem. Trzęsienie Ziemi było tak szalenie potężne, że uwolniło około pięćdziesiąt tysięcy razy więcej energii niż trzęsienie Ziemi na Sumatrze o magnitudzie dziewięć i jedna dziesiąta w dwa tysiące czwartym roku. Jedno z najpotężniejszych trzęsień Ziemi, jakich kiedykolwiek doświadczyła ludzkość. Mega trzęsienie Ziemi mogło wstrząsnąć gigantycznymi polami lawy w Indiach i spowodować erupcje wulkaniczne, które trwałyby przez trzydzieści tysięcy lat i pokryłyby lawą połowę subkontynentu indyjskiego. Nawet po przeciwnej stronie globu od uderzenia Ziemia przesuwa się o kilka metrów. Gigantyczna eksplozja powoduje falę uderzeniową, która w pobliżu miejsca impaktu osiąga prędkość ponad tysiąca kilometrów na godzinę. Teraz wyparte wody oceanu powracają. Gdy tymczasowa góra w miejscu uderzenia zapada się, woda wzbija się na wysokość czterech i pół kilometra. Dzieje się to około dwóch i pół minuty po uderzeniu. W ciągu następnych ośmiu minut fale tsunami zmniejszają swoją wysokość do półtora kilometra, ale znajdują się już dwieście dwadzieścia kilometrów od miejsca uderzenia asteroidy. Rozprzestrzeniają się one we wszystkich kierunkach z prędkością około stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i przetaczają się niemalże przez połowę naszej planety, powodując katastrofalne szkody i zabijając miliony zwierząt. Ale to nie jest najgorsze. Wiele z odłamków wyrzuconych w kosmos będzie orbitować wokół Ziemi przez tysiące lat. Niektóre trafią na Księżyc lub nawet na Marsa, ale większość z nich wraca. Gdy obiekty spadają przez atmosferę, są podgrzewane do setek stopni i dzieje się tak z milionami ton materiału wszędzie. To szybko podgrzewa atmosferę do szalonych temperatur. Nie wiadomo dokładnie, do jakiej temperatury została podgrzana atmosfera, ani jak długo trwał ten szok termiczny, ale są dwa pomysły. Albo powietrze było podgrzewane do setek stopni przez kilka minut, albo do tysięcy stopni przez około minutę. Tak czy inaczej, powietrze staje się tak gorące, jak wnętrze przemysłowego pieca. Gdyby wystarczająco dużo gorąca dotarło do powierzchni, wiele roślin i zwierząt zginęłoby bardzo szybko, gdyby nie zdążyły ukryć się pod ziemią lub w jaskiniach. Upał ten wraz z padającymi odłamkami mógł również zapalić podłoże leśne i spowodować pożary lasów, gdy ziemia obracała się pod gorącym pióropuszem. W ciągu kilku godzin ogromne pożary płonęły prawdopodobnie na całym świecie.
Niektóre z nich mogły trwać miesiącami, zmieniając Ziemię w przerażającą wersję samej siebie. Ale najgorsze dopiero nadejdzie. Gigantyczny pióropusz siarki i pyłu dociera do górnych warstw atmosfery. Miliardy ton tej mieszanki rozprzestrzeniają się po całej kuli ziemskiej. Pył będzie unosić się w powietrzu przez lata, zanieczyszczając go i przesłaniając słońce na całym świecie. Gaz siarkowy w atmosferze prowadzi do częstych kwaśnych deszczy. Wraz z sadzą z pożarów planeta pogrąża się w głębokiej ciemności, a tylko szalejące pożary oświetlają krajobraz. Jakiekolwiek rośliny, które przetrwały pierwsze burze, będą teraz pozbawione światła słonecznego. Globalna fotosynteza jest tymczasowo wyłączona. W ciągu kilku dni średnie temperatury spadają o około dwadzieścia osiem stopni Celsjusza na lądzie i jedenaście stopni Celsjusza nad oceanami. Oceany ucierpiały szczególnie mocno. Brak światła słonecznego zabił ponad dziewięćdziesiąt procent planktonu, podstawowego pożywienia wielu morskich organizmów. Doprowadzi to w końcu do śmierci dużych gadów morskich i amonitów, które dominowały w morzach. Biosfera, w której znaleźli się ocaleni, przypomina obcy krajobraz. Popiół, gruz i spalone resztki bujnego i kwitnącego życia pokrywają ziemię. Niebo jest ciemne i zimne, a świeże jedzenie jest rzadkie. Natomiast kwitną grzyby. Przez miesiące i lata planeta będzie wrogim i śmiertelnie niebezpiecznym miejscem. Nagła, globalna zima będzie trwała przez dekady. Co najmniej siedemdziesiąt pięć procent wszystkich gatunków po prostu zniknie z powierzchni Ziemi. Tak więc ciągłość, która trwała sto sześćdziesiąt pięć milionów lat, już nie istnieje. Era dinozaurów się skończyła. Nie wiadomo, jak długo będzie trwała era człowieka. Jak dotąd współcześni ludzie istnieją jedną dziesiątą procenta czasu istnienia dinozaurów. W tym krótkim czasie udało nam się dokonać imponujących wyczynów, od uczynienia świata naszym własnym po wyjście w kosmos i rozszczepienie atomu. Jednak nasze długoterminowe przetrwanie nie jest przesądzone. Jeśli nie będziemy przygotowani na zmiany, wszystko może się skończyć w jednej chwili, tak jak skończyła się era dinozaurów. Dzięki za oglądanie.